Patrzcie na to, przycisk do odpalania silnika pulsuje w rytmie serca, tak więc ożywmy tą bestię, gdyż to, co najważniejsze, to, co chciałbym Wam pokazać na samym początku, to właśnie ten magiczny selektor sześciobiegowej automatycznej skrzyni biegów. Po lifcie w dwa tysiące jedenastym roku tych biegów było już osiem. Dodatkowo mamy tutaj przycisk do jazdy po śniegu, mamy odłączaną kontrolę trakcji oraz mamy również tryb dynamiczny. Jeśli chodzi o innego rodzaju gadżety, chciałbym Wam pokazać wloty powietrza. Na tym również warto zawiesić oko, to jest element, który rozwesela większość właścicieli X F-ów. Tak więc w tym momencie wentylacja jest wyłączona. Możemy przekręcić to pokrętło od wentylatora w prawo, ale tu się nic nie dzieje. Wiecie, jak to włączamy? Po prostu to klikamy i klapki się podnoszą. I dzięki temu nam ładnie dmucha powietrze. No taki malutki gadżet. Jeśli chodzi o aspekt wizualny, mamy tutaj, jak widzicie, wstawki z drewna. Alternatywnie dostępne było aluminium, karbon oraz drewno fortepianowe, czyli lakierowane na czarno. Ale to nie wszystko. Każdy jeden X F ma skórzaną tapicerkę. To się dopiero nazywa podejście do prestiżu. Nie ma tutaj możliwości, żeby była jakaś szmata, żeby klient nawet na rynku wtórnym się zniesmaczył. Nie, każdy używany X F wygląda naprawdę premium, tak jak tutaj. Chociaż w tym przypadku akurat to wszystko jest podkreślane przez jasne wykończenie, przez tą jasną skórę, ale ona was nie oślepia, gdyż w tym miejscu jest zupełnie czarna. Wiem, że w tym modelu akurat wielu osobom zależy na jasnej, a nie ciemnej skórze. Dodatkowo, jak widzicie, fotele są regulowane elektrycznie. Jeśli chodzi o ich kondycję, to na przykład boczek siedziska fotela kierowcy wygląda bardzo dobrze. Boczek oparcia podobnie. Za chwilę zobaczymy, jaki przebieg ma ten egzemplarz. Jedyny uszczerbek, który znalazłem we wnętrzu, znajduje się tutaj, na podłokietniku pomiędzy fotelami. A pod nim mamy dosyć pokaźnych rozmiarów schowek, złącze A U X oraz dwanaście wolt. Czy są tu jeszcze jakieś schowki? Za chwilę do nich przejdziemy, ale pokażmy jeszcze może auto z zewnątrz. Jaguar X F tej generacji, czyli o oznaczeniu X dwieście pięćdziesiąt, zastąpił klasycznie wyglądającego S-Type'a i był oferowany w latach od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące piętnastego roku. Jego następcą jest X dwieście sześćdziesiąt, która jest w zasadzie bardzo podobna do wersji poliftowej, a polifta już Wam pokazywałem jakiś czas temu. On miał na masce w tym miejscu takiego klasycznego Jaguara, który troszkę nie do końca tam pasował, nie podobał się większości z Was. Tutaj, jak widzicie, wszystko jest tak, jak być powinno. Niektórzy być może zauważą podobieństwo do Forda. Czy słusznie? O tym właśnie powiedziałem szerzej w tamtym odcinku, ale dodam jedynie tyle, że faktycznie ten samochód jest budowany na platformie Forda, ale jest ona bardzo mocno zmodyfikowana. Ogólnie to Jaguar pracował nad własnym aluminiowym rozwiązaniem, jednak presja czasowa nie pozwoliła na wdrożenie tego projektu, no i posłużono się jednak współpracą z Fordem.
Jak widzicie, jest to odmiana czterodrzwiowa. Występował również wariant pięciodrzwiowy, ale wiele osób twierdzi, jak to Jaguar kombi to do siebie nie pasuje. Z drugiej strony mamy równie kontrowersyjne połączenie. Jaguar z silnikiem diesla? Niektórzy powiedzą, nie, to się gryzie, ale tak może być w przypadku tych mniejszych jednostek, załóżmy dwa dwa o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni. Tutaj jednak mamy trzylitrowe V sześć, o którym wielu z Was pisało naprawdę pochlebne opinie. W zakresie mocy występowały trzy warianty: dwieście jedenaście, dwieście czterdzieści oraz dwieście siedemdziesiąt pięć koni. Tutaj całe szczęście mamy tą najmocniejszą opcję o oznaczeniu V sześć S. Dodatkowo moment obrotowy jest naprawdę przerażający, wynosi sześćset niutonometrów, a to jest dopiero początek. Lekkim chip tuningiem możecie naprawdę konkretnie zwiększyć te parametry. Przyspieszenie do pierwszej setki wynosi sześć przecinek cztery sekundy, natomiast prędkość maksymalna klasycznie dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A gdy już mam otworzoną maskę, jestem dookoła wielu używanych samochodów, przyszła mi do głowy jedna ważna rzecz. Gdzie jest tabliczka znamionowa z numerem V I N? Pod maską jej nie ma, jednak wspomniany numer znalazłem na podszybiu. Wielokrotnie Wam mówiłem, że zawsze w opisie pod filmem znajduje się link do strony, na której możecie sprawdzać te numery, tym samym przeszłość samochodów pod względem jego wypadkowości i archiwalnych zapisów przebiegu. W przypadku tego akurat egzemplarza okazuje się, że w dwa tysiące siedemnastym roku miał przejechane niecałe sto czterdzieści sześć tysięcy kilometrów. A teraz dwieście dwadzieścia siedem. Mamy tutaj również informację, że samochód ten został wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym roku. Jest to wersja z napędem na tylną oś, a dodam, że występowały również X F-y z napędem na cztery buty. Część egzemplarzy, tak jak na przykład ten z benzynową V osiem pod maską, ma już na swoim koncie jakieś przygody. W tych czasach można to bardzo łatwo zweryfikować, korzystając właśnie ze stron do sprawdzania numerów V I N. Lepiej wiedzieć, czy taki Jaguar nie jest po prostu kotem w worku, zwłaszcza że od pewnego czasu, używając mojego kodu rabatowego Jarpen, na Car Vertical otrzymujecie zniżkę dziesięć procent. Posłuchajmy może jeszcze przez moment dźwięku silnika. I wróćmy do środka. Gasimy silnik, podziwiamy chowający się selektor i przejdźmy teraz do pozostałych schowków. O tym jeszcze nie mówiłem. W tym akurat mamy złącze dwanaście wolt, a w tym miejsce na dwa kubki. O, z tego co widzę, mogą być one podgrzewane, tudzież chłodzone. Jeśli chodzi o zamykanie tych klapek, mam wrażenie, że po lifcie odbywało się to troszeczkę lżej, ale mimo tego Wydają bardzo ładny odgłos. Jeśli chodzi o główny schowek, ten przed pasażerem, otwiera się za pomocą przycisku, to mi się, pamiętam, podobało. Jeśli jednak chodzi o prędkość, w polifcie, w egzemplarzu, który testowałem, nie było amortyzacji pod koniec. Tutaj jednak występuje, tak więc ocena bardzo dobra. W zakresie wyposażenia mamy tutaj ogranicznik prędkości. Przyciski od tempomatu znajdują się na kierownicy po prawej stronie, natomiast po lewej mamy przyciski od radia. Co ciekawe, z tyłu mamy łopatki, po lewej z minusem, po prawej oczywiście z plusem, do przerzucania biegów manualnie. Spoglądając na drzwi od środka, mamy tutaj pewnego rodzaju miks. Jest skóra, aluminium, chrom, drewno oraz, co niebywałe, plastik. Ten element można było wykończyć troszkę bardziej premium, gdyż w tej formie moim zdaniem odstaje. Jednak co do podłokietnika, żadnej skazy na nim nie zauważyłem. Tak w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale ten samochód ma aż czterysta dziewięćdziesiąt sześć centymetrów długości. Tak jest, pięć metrów bez czterech centymetrów. Chociaż akurat w tym przypadku te cztery centymetry myślę, że spokojnie się pojawiły. Tak więc mamy tutaj pięciometrową limuzynę, a to oznacza, że powinienem sprawdzić, ile miejsca jest faktycznie w środku dla pasażerów, którzy zasiądą tutaj. Jak się tu siedzi? Miejsca na kolana jest naprawdę wystarczająco, na boki podobnie, na wysokość również. Kanapa jest naprawdę mięciutka, przyjemna, nieskazitelna, a na zagłówkach foteli przednich mamy wieszaki. Portów U S B podobnie jak z przodu nie ma, ale jest złącze dwanaście woltów. Tak więc można poratować się przejściówką. Ogólnie jeśli chodzi o wygląd tego samochodu, rozglądając się dookoła, moim zdaniem jest tu naprawdę ładnie. Tak inaczej troszkę niż po niemiecku. Zajrzyjmy teraz do bagażnika, sprawdźmy, ile zmieści się tutaj bagaży. Przycisk do otwierania klapy znajduje się tuż nad rejestracją. Jak widzicie, mamy tutaj nawet kamerkę cofania. Tak więc bardzo pożyteczne rozwiązanie w zakresie bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o pojemność bagażnika, no to naprawdę tutaj nie powinien nikt narzekać. Jak widzicie, jest on bardzo głęboki, zmieści mnóstwo przedmiotów, a pod podłogą mamy dodatkowy schowek. Tak jest, gdyż koła zapasowego tutaj nie ma. Klapę zamykamy, łapiąc za uchwyt po prawej stronie. A jeśli chodzi o koła, które znajdują się w tym momencie na aucie, mają one osiemnaście cali, natomiast ogumienie jest w rozmiarze dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, czyli tak jak wyjechało z fabryki. Tak przyglądając się jeszcze temu autu z zewnątrz, zauważyłem, że linia dachu opada bardzo mocno, jak w jakimś coupé. A jednak mimo wszystko, tak jak powiedziałem wcześniej, we wnętrzu na wysokość jest wystarczająco miejsca. To teraz przejdźmy może do ceny. Gdy samochód ten był nowy, w zależności od wersji wyposażenia, był wyceniony od pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu trzech tysięcy euro. Nawet jeżeli przyjmiemy tą niższą wartość, po doliczeniu akcyzy robi nam się z tego sześćdziesiąt sześć tysięcy, a po doliczeniu inflacji na dzisiaj mielibyśmy już osiemdziesiąt jeden koła.
Przeliczając to na złotówki, otrzymujemy trzysta osiemdziesiąt tysięcy, a to oznacza, że ten egzemplarz jest sprzedawany za praktycznie dziesięć procent wartości początkowej. Tak jest, jego cena w tym momencie to trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. I zauważcie, że nie jest to żaden golas. Tych dodatkowych opcji tutaj troszkę przecież jest. Dajcie znać, co myślicie akurat o tym egzemplarzu. Jeśli się nudzicie, zapraszam na odcinek z poliftem, jeżeli go jeszcze nie widzieliście, i alternatywnie polecam również model X E, który w rok staniał o sześćdziesiąt procent. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!